Siemano, prosto z Manchesteru. Padło słynne here we go, no i Manchester United dogadał się z Ajaxem w sprawie Antonego i jego przejścia na Old Trafford. Zapraszam do wysłuchania mojej krótkiej opinii na ten temat, dodatkowo opinii na temat Napoli i ich żądań za Wiktora Osimhena. Antony niemalże na 100% jest już piłkarzem Manchesteru United. Ja się z tego ruchu cieszę, mimo że ostatnio to krytykowałem. Krytykowałem głównie jego zachowanie, no bo jest to absolutnie nieprofesjonalne, nie stawiać się na treningi, w ten sposób próbować wymusić transfer, jednak zostawiając to za sobą, jest to piłkarz z umiejętnościami, wreszcie jest to prawoskrzydłowy, nareszcie prawdziwy prawoskrzydłowy w Manchesterze United. Coś wspaniałego, wreszcie ktoś wpadł na pomysł, że tam by się ktoś przydał i może to być bardzo dobry ruch dla drużyny. Są wiadomo pewne wątpliwości, gdyż Antony no nie jest sprawdzony w mocnej lidze, no bo holenderska nie uchodzi za ligę topową. Dodatkowo nie miał tam jakichś zachwycających liczb, no wiadomo, czarował, kręcił, dryblował, tylko czy to samo będzie w stanie pokazać w Premier League? No ja mam nadzieję, że tak. Cóż, cieszę się, mam nadzieję, że on spełni pokładane w nim nadzieje. Ta presja związana z takimi pieniędzmi, mam nadzieję, że nie zje go, no i będzie on prezentował się co najmniej solidnie, a mam nadzieję, że zostanie po prostu gwiazdą ligi. Chciałbym, żeby wreszcie jakiś Brazylijczyk bardzo mocno zapisał się na kartach historii Manchesteru United. Może to będzie Antony? Kto wie? Oby. Druga kwestia, no to żądania Napoli za Wiktora Osimhena. Wow. Mocno ktoś chyba tam upadł na głowę, bo najpierw pojawiają się informacje o 100 milionach euro za tego napastnika. No jakby cena w ogóle z kosmosu, bo kim on tak szczerze jest, żeby tyle za niego żądać. Natomiast tam były jeszcze informacje, że wypożyczenie Ronaldo, opłacanie części jego pensji i z ponad 100 milionów za Wiktora Osimhena, to po prostu Laurentis, chyba tak się nazywa właściciel Napoli, chyba oszalał, tam chyba za mocno słońce przygrzało w Neapolu, żeby wystawiać takie absurdalne żądania za piłkarza, no nie wiem, jest to po prostu śmieszne, wiadomo, że to było niemożliwe do zrealizowania, nikt by na taką głupotę się nie zgodził, chociaż no kto wie, zarząd United już nieraz robił bzdurne, idiotyczne decyzje, no ale to po prostu jest aż poza jakąkolwiek skalę. Do jakich absurdów dochodzimy w świecie piłki nożnej, żeby w ogóle ktoś mógł wystawiać takie żądania, takie propozycje, to brzmi to po prostu jak potwarz, jak splunięcie w drugą stronę negocjacyjną. Dobra, nie ma się tutaj co rozwodzić, Osimhen to jest jakby w ogóle zupełnie inna bajka, to się nie zdarzy. Natomiast Antony ponad 100 milionów, tam z bonusami 102 czy 103, no nieważne. Gruba kasa, ale mam nadzieję, że to będzie gruby transfer, że okaże się to topowy, topowy zawodnik po prostu na warunki, na standardy Premier League, jak i może w przyszłości Ligi Mistrzów. Kto wie, mam nadzieję, że pomoże on wrócić do Ligi Mistrzów, pomoże on zrobić dobry wynik w Lidze Europy. Zobaczymy. Ja tam się cieszę z tego. No i to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!